To co? Idziemy do łóżka?
Nie, jeszcze nie teraz.
A kiedy?
Nie mamy materaca.
A. To poczekamy na materac.
No ale fajnie, że mamy już łóżko. Wiesz, jak cię poznałam, to nigdy nie pomyślałabym, że kiedyś będziemy mieć wspólne łóżko.
Ja też nie.
Wtedy, jak byliśmy razem na kawie, to myślałam, że nasza znajomość się skończy na kawie. Aż pewnego dnia zdecydowaliśmy się na zakup łóżka. No niesamowite, prawda? Jestem szczęśliwa. A ty?
Mnie do szczęścia brakuje tylko materaca.
Zamówiłam przez internet. Będzie za 7 dni.
Pójdziemy do łóżka dopiero za 7 dni?
No chyba tak.
A teraz jak będziemy żyć?
Posiedzimy sobie?
Nie dam rady 7 dni siedzieć na łóżku. Muszę się położyć, wyspać, rano mam do pracy. Może spróbuj położyć się obok mnie.
No ale te deski są bardzo twarde.
Zdejmę sweter, położysz się na nim. Jest z wełny, będziesz miała miękko.
Poświęcisz się dla mnie.
Daj spokój.
To znaczy, że nadal mnie kochasz.
Oczywiście, że cię kocham. To, że jesteśmy tu razem i mamy łóżko, to o czymś świadczy.
Wspólne łóżko jeszcze o niczym nie świadczy. Można mieć łóżko, a się nie kochać.
To, że zdecydowałem się mieć z tobą wspólne łóżko, to do czegoś zobowiązuje. Jestem odpowiedzialnym człowiekiem, każda decyzja ma swoje konsekwencje. Zakup łóżka musi być przemyślany.
Wiesz? Ja się nie zakochałam w tobie od pierwszego wejrzenia.
Wiem.
Naprawdę? Nie jesteś zły?
Nie. Ja w tobie też nie.
No to kiedy?
To było 15. wejrzenie.
Wtedy jak byliśmy razem na kawie?
Później.
Jak polecieliśmy na wycieczkę do Paryża?
Później.
No to kiedy?
Dzisiaj, jak kupowaliśmy to łóżko.
Dzisiaj? No, a wcześniej to co to było? To nie była miłość?
Poznawaliśmy się.
Ja myślałam, że ty mnie kochałeś już wcześniej. Jak byliśmy razem na kawie, jak polecieliśmy do Paryża, <laughs> że w ogóle mnie kochałeś, zanim się poznaliśmy. Wiesz, jak byłeś w liceum, jak się bawiliśmy w piaskownicy.
Nie dramatyzuj, to jeszcze nie ten moment.
Wiesz, ja już chyba nie chcę mieć z tobą materacu.
Teraz nie możesz zrezygnować. Mamy już wspólne łóżko.
Przecież możemy je sprzedać.
Tak długo na nie czekałem, by je teraz sprzedać.
No przecież to tylko łóżko. Zwykłe, drewniane łóżko.
To nie jest tylko łóżko. Dla mnie to coś więcej. Myślałem, że dla ciebie też.
Nie, dla mnie to tylko łóżko.
W tej kwestii się różnimy.
Ale jak możesz porównywać łóżko do nas?
Ty naprawdę nic nie rozumiesz? To ono nas połączyło. Dzięki niemu jesteśmy razem. Gdyby go nie było, nas też by nie było.
No to przecież możemy się kochać tu, na podłodze nawet.
Zwariowałaś? Na podłodze?
No dlaczego nie?
Podłoga jest twardsza. W dodatku zimna.
No ale możesz się poświęcić.
Ja już dzisiaj się poświęcałem, nie pamiętasz? Zdjąłem sweter. Teraz ty poświęć się dla mnie i chodź spać do łóżka.
Dobra, poświęcę się. Niech ci będzie. Musisz iść do pracy.
Ta. Wzięliśmy kredyt na łóżko.
Ale ty możesz sobie dłużej pospać.
Pośpię sobie. Do 12:00. Lubię, jak mi słońce świeci.
A jak wrócę z pracy, chciałbym cię zobaczyć w łóżku.
Dobrze, będę.
Okej. To do zobaczenia.
Poczekaj. Poprawię ci krawat.
Ale ja nie mam krawatu.
Dlaczego nie masz krawatu?
Bo nie noszę.
No ale wszyscy mężczyźni, jak chodzą do poważnej pracy, to noszą krawaty.
Nie wszyscy.
A czym ty się w ogóle zajmujesz?
Mówiłem ci przecież. Produkuję śrubki.
Takie małe śrubki?
Tak, ale one są bardzo ważne. Gdyby nie te śrubki, nic nie zostałoby dokręcone ani zmontowane. Wiele strategicznych rzeczy dla życia mogłoby nie powstać.
Do czego są te śrubki?
Dlaczego w tym kraju mogą być śrubki? Oczywiście, że do łóżek. To jest taki biznes, że najwięcej można na nim zarobić.
No popatrzę, ja myślałam, że najwięcej można zarobić na internetach, ropie, gazie, na wyprzedaży.
Powiem ci, że niedługo sam zacznę produkować łóżka.
Ty?
Tak. Jest coraz większy popyt na łóżka. Ludzie kupują łóżka w dużej ilości, takie drewniane, polowe, różne. A ja się sporo nauczyłem, więc jak wszystko dobrze pójdzie, to sam zacznę produkować.
Tak. Nie no, ja bym na to nie wpadła, żeby od śrubek przejść do łóżek.
Okej, daj buziaka. Jak wrócę z pracy, to pobawimy się w wilka i zająca. W łóżku.
Jest już materac.
Wiem.
A czy mógłby pan pomóc położyć mi go na łóżku?
Oczywiście.
A jak taki materac przetestować?
Najlepiej się na nim położyć.
No wie pan, chciałabym przetestować go z mężem, ale nie ma go, w pracy jest. O, całkiem sprężysty.
Proszę uważać, żeby nie popsuć.
A czy mógłby pan położyć się obok mnie?
Ja?
Bym mogła mieć pewność, że długość i szerokość są w porządku.
No nie wiem, a jak wejdzie pani mąż, co wtedy powiemy?
Prawdę?
Nie uwierzę, że testujemy materac. Muszę się zdenerwować.
A proszę się nie denerwować, mój mąż ma do mnie pełne zaufanie.
Ale co mu pani powie?
To proszę się nie denerwować i spokojnie położyć obok mnie, zrelaksować. Jak, wygodnie?
Tak.
To proszę się teraz obrócić na bok. O, długość dobra i szerokość też w porządku. To proszę rozpiąć koszulę.
Ale po co?
Proszę się nie obawiać, rozpięcie koszuli nie oznacza jeszcze nic złego. Czuje pan szorstkość?
Nie.
Wspaniale.
Jak było w pracy?
A jak może być w pracy? Zawsze jest ciężko.
A co byś powiedział, gdybym zaczęła pracować?
A co byś mogła robić?
Mogłabym na przykład szyć poduszki?
Poduszki? Kto kupi w dzisiejszych czasach poduszki? Jak ludzi nie stać na łóżka.
No tak, ale jak kupią łóżko, to z czasem mogą kupić też poduszkę.
Ale to stać niewielu. Poduszki to dobra luksusowe. Chociaż gdyby sprzedawać na eksport. Ale to nie takie proste. Zmęczony jestem po robocie. Położę się.
Przyniosę ci koc.
Koc?
Tak.
Kupiłaś koc?
Tak, wszyscy mają w domu koc.
Wiem, że mają, ale czy my musimy? Czy to konieczne, by go teraz kupować?
Noce są już chłodne.
Dałem ci mój sweter.
Tak, ale on jest z wełny, a wełna jest szorstka.
Wcześniej nie odczuwałaś, że jest szorstka.
No ale teraz odczuwam, swędzą mnie plecy i mam wypryski.
Pokaż.
Nie wierzysz mi?
Wierzę, ale pokaż.
Nie wierzysz mojemu słowu.
Wierzę, chcę wierzyć. Gdybyś pokazała, wierzyłbym bardziej. Może to od tego materaca.
Od materaca na pewno nie.
Dlaczego nie? Może ten materac trzeba zwrócić.
Zwrócić? No przecież on jest idealny, lepszego mieć nie będziemy.
Może w ogóle nie potrzebujemy materaca.
Jak to?
Wcześniej spaliśmy na łóżku, może damy radę bez materaca.
Ja nie dam rady.
Możesz się poświęcić.
Już się poświęcałam, kiedy weszłam na łóżko bez materaca. Teraz twoja kolej.
Nie, ja nie będę się poświęcać.
Różnimy się.
Tak, różnimy.
I co teraz?
Nic. Musimy jakoś z tą różnicą żyć.
Może się rozwiedziemy.
Przecież mamy wspólne łóżko. Ono nas łączy.
Czy to wystarczy?
Łóżko jest najważniejsze. Dopóty jesteśmy w łóżku, dopóki będziemy razem.
Sama nie wiem.
Wiem, co zrobimy.
Co takiego?
Musimy coś zmienić w naszym życiu.
Nie lubię tego słowa zmienić. Ogólnie nie jestem przeciw zmianie, ale wolałbym najpierw tę zmianę poznać. Ze zmianą związane są też wydatki, nie każdego stać na zmianę. To trzeba przemyśleć, przeanalizować, skonsultować z ekspertami. Dokonać zmiany nie jest proste. Ze zmianą wiąże się też ryzyko niepowodzenia. Trzeba się na to ryzyko przygotować, skonsultować z ubezpieczycielem, z doradcą do spraw zarządzania ryzykiem zmian. To wszystko pochłania spore koszty. Jeśli się nie ma gotówki, trzeba się zadłużyć, brać zmiany na kartę kredytową. Uważam, że na razie nie stać nas na zmianę.
Tak, zmiany są kosztowne, ale jak wymyślimy prostą i tanią zmianę, może będziemy mieli dziecko.
Co takiego?
No dziecko. Wszystkie pary mają dzieci, więc my też możemy. Skoro nam się nie układa w związku, to może dziecko coś tu pomoże.
Myślisz, że ono coś pomoże?
Możemy spróbować. Nie trzeba nic kupować, wystarczy, że pójdziemy do łóżka.
To akurat jest proste. Łóżko mamy.
No właśnie.
Będzie nas stać na jego utrzymanie? Dopóki dziecko nie przestanie być dzieckiem, trzeba je karmić, ubierać, kupować odżywki, smartfony, konsole, rowery. Jeśli nie było nas stać na koc, będzie nas stać na dziecko?
No ale dziecko jest tańsze w utrzymaniu. Koc szybko się filcuje i w praniu robi się ciężki. Poza tym trzeba do niego kosztowne środki do prania, więc w ogóle jest z nim problem. A na dziecko otrzymamy dotację.
Najlepiej zróbmy dziecko od razu. Musimy oddać łóżko.
Ale czemu?
Nie zapłaciłem raty za łóżko.
No a dlaczego nie zapłaciłeś raty za łóżko?
W pewnym momencie myślałem, że mnie nie kochasz i że się rozstaniemy. Wtedy takie wielkie łóżko byłoby dla mnie zbyteczne.
No ale jak mogłeś tak pomyśleć?
Przepraszam.
Oczywiście, że cię kocham. Zostawmy łóżko.
Nie jest spłacone.
Daj im pieniądze.
Nie mam kasy.
Ja mam.
Ty?
Kiedyś pracowałam, zarobiłam.
Nic nie mówiłaś wcześniej. Nie chcę pieniędzy. Przykro mi, taka jest procedura.
No, ale przecież będziemy mieli dziecko. Na czym ono będzie spało? No zostawmy to łóżko.
Jak się urodzi, przyniosę dla niego małe łóżeczko.
Nie, zostawmy to łóżko.
Kupimy nowe łóżko.
Ale to nie będzie to samo.
Nie, będzie nowe.